Cześć. Dzisiaj powiem o tym, jak miałem kiedyś niewidomego kumpla. Nasza znajomość trwała pięć lat. Poznałem go pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku przez znajomą wolontariuszkę i kolegowaliśmy się do stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na potrzeby tego materiału zmienię imię na Antek. Antek mieszkał w jednym z lokali aktywizujących przy D P S-ie w moim mieście. Przez większość naszego koleżeństwa żyliśmy raczej w dobrych relacjach. Pomagałem mu w różnych sytuacjach, jak robienie zakupów, chodzenie po obiady czy pomoc w odgrzaniu jedzenia. Czasami nawet i coś posprzątałem u niego. W tych celach nieraz jeździliśmy moim autem. Kiedy go odwiedzałem, rozmawialiśmy na różne tematy. Większość naszych poglądów odnośnie życia, polityki czy muzyki była zbieżna. Często też żartowaliśmy z różnych rzeczy i śmialiśmy się. Nieraz mówiłem mu dużo o swoim prywatnym życiu i o tym, co mi doskwiera, co cieszy. W sumie byliśmy kumplami. Z tym, że on swoich bardzo szczegółów takich naprawdę prywatnych on mi nie zdradzał, ale to wiecie, to tylko w jedną stronę działało. Antek na zewnątrz starał się pokazywać, że jest raczej wesołym człowiekiem. Prowadziłem też jego Facebooka, wrzucałem co chciał i dbałem jak najlepiej o jego konto. Aż pewnego dnia w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku okazało się, że Antuś konwersuje na Messengerze z pewną kobietą, która kiedyś mnie oszukała i z którą się spotykałem, ale on ją też znał. Ponieważ ich kiedyś zapoznałem i bywaliśmy razem u niego. Zresztą nie tylko z tą ex, ale i z innymi też. Antuś doskonale wiedział o tym, że tamta kobieta zachowała się jak suka wobec mnie, mimo to z nią sobie nadal pisał jak z dobrą koleżanką. I pewnego dnia, przeglądając jego Facebooka, zobaczyłem te wiadomości i ciśnienie podniosło mi się bardzo mocno do góry. Posiedziałem jeszcze chwilę u niego i zaraz wyszedłem. Po tym czasie nie odzywałem się do niego ze trzy dni mniej więcej, aż dowiedziałem się wtedy od jego ówczesnej partnerki, Balbinki, tak ją nazwijmy, że rzekomo zniszczyłem mu krzesło i kanapę od zwykłego siedzenia na nich po prostu. Ale jak siedziało u niego na łóżku dziesięć pielęgniarek, które przyszły na wizytację i robiły sobie z nim zdjęcie, wtedy łóżka mu nie zniszczyły. Ogólnie Antoś bardzo lubił każdą panią, najważniejsze, żeby miała otwór między nogami, wtedy był miły niemal dla każdej, o ile go nie wkurwiła wcześniej. Zresztą to było widać, że inaczej traktuje mężczyzn, a inaczej kobiety. Potem dowiedziałem się od, oba, od Balbinki, kiedy już się pokłócili, że rozpierdzielił wszystkie moje tajemnice do moich byłych, w tym do niej. Między innymi wszystkie moje choroby, na co byłem w szpitalu oraz jakie mam przedmioty w swoim domu. Na początku pomyślałem, że Balbinka specjalnie tak mówi, żeby nas kłócić, ale skoro się dowiedziała od niego rzeczy, o których tylko jemu wtedy ja mówiłem, no to znaczy, że jej wszystko wygadał. Tak samo, kiedy jeszcze byliśmy dobrymi kolegami, dzwoniliśmy do siebie, to jeszcze było za czasów, kiedy jeździłem tirem, rozmawialiśmy dużo.
Wtedy nadawał do Balbinki, że ja jestem słaby, że się ciągle źle czuję i że powinienem skończyć w D P S-ie tak samo jak on. Również zżerała go zazdrość, że mam samochód i wszędzie nim jeżdżę. Ale kiedy on też na tym korzystał, jeździliśmy razem na przykład do tężni solankowej w Busku, wtedy było ok. Słuchajcie, ja rozumiem, że tacy ludzie niepełnosprawni mają w sobie wiele frustracji, ale niech, nie, niech ją wylewają względem innych ludzi, którzy ich wkurzyli czy coś, a nie w stosunku do tych, że tak powiem, swoich y, ludzi, nie? Którzy im pomagają. Pamiętam też sytuację, jak nazwał swojego wolontariusza piździakiem, który do niego chodził i mu pomagał. Po prostu za jego plecami go tak nazwał. Wtedy pomyślałem sobie, mhm, ciekawe co o mnie mówi do innych. I jak widać nie pomyliłem się. Jaki płynie z tego wniosek? Że nawet niepełnosprawni ludzie potrafią być skurwielami, którzy wbiją ci siekierę w plecy. A ponieważ miałem w sobie dużo empatii, to trzymałem z paroma takimi ludźmi w swoim życiu i oni też nie byli w porządku. Ale o tym może kiedy indziej powiem, zobaczymy jeszcze. Ogólnie zauważyłem, że wielu inwalidów jest cwanych i są dobrzy, kiedy czegoś potrzebują. A jeśli tego nie zrobisz, tego czego chcą, wtedy wyzywają cię albo zaczynają mieć cię gdzieś. Oczywiście ja nie mówię, żeby nie, nie pomagać takim ludziom, no ale wiecie, z przymrużeniem oka i z dużym dystansem mimo wszystko. I teraz powiedzcie, jak mam wierzyć w ludzi, skoro nawet niepełnosprawni potrafią być zwykłymi, za przeproszeniem, kurwami. Po tym wszystkim straciłem ochotę na pomaganie niestety takim ułomnym ludziom. I to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.